No witam, tu Radiologable i kolejny odcinek leci za nami, znaczy przed nami, znaczy leci aktualnie. Na razie nie mam pomysłów, znaczy wiem teraz o czym nagram, ale macie jakieś pomysły, tematy, to piszcie na dole, tak jeszcze raz, proszę was o to. Tak, jeszcze raz o to was proszę. Piszcie na dole tematy, to postaram się coś nagrać. Bla. No więc tak. Um, dzisiaj będzie odcinek o szczerości. Szczerość. Szczerość jest bardzo ważna w życiu. Naprawdę, bo jeśli nie jesteśmy z kimś szczerzy, to możemy wzbudzić u kogoś, znaczy nie wzbudzić u kogoś zaufania, że jeśli będziemy kłamać, jeśli powiemy, że coś nie było tak jak jest, albo że... Sorry za to krótkie cięcie, ale tata mi wszedł do pokoju. Yy, dobrze. Mm, także tak. Ech, nie pamiętam, o czym mówię. Zajebiście, co? Yy, możemy wzbudzić, znaczy nie może, możemy nie wzbudzić u kogoś zaufania, że jeśli z kogoś skłamiemy i ta osoba się o tym dowie, to przez to możemy um, być u tej osoby skreśleni. Ta osoba już nigdy nam nie powie czegoś ważnego dla tej, dla, dla niej. Może to być już, już no, no to po prostu już nie będzie tak, a tym bardziej jeśli kłamiemy przyjaciela, który zawsze myślał, że może na przykład nam się zwierzyć i tak dalej. Tak samo trzeba być lojalnym w życiu, bo jeśli powiemy coś komuś, na przykład, nie wiem, powiemy przyjacielowi swojemu o problemie innego przyjaciela, to ten przyjaciel, któremu to powiedzieliśmy, i ta, ten przyjaciel, któremu powiedzieliśmy, tak, jest przyjaciel jeden, przyjaciel dwa. Powiemy, powiemy przyjacielowi je, jeden, że przyjaciel dwa, nie wiem, ze, ze, że z przyjacielem dwa zerwała dziewczyna, czy tam chłopak. No i teraz przyjaciel jeden, tak sobie pomyślał, no tak, no dobra, no okej, ale to chyba jest jego prywatna sprawa. No dobrze, fajnie, że mi powiedział, no bo zwierzył mi się, bo też może nie wytrzymał. Ale jakby nie, czy tam nie wytrzymała. Ale jakby nie było, to jest już... To też możesz się potem bać powiedzieć tobie, że ten przyjaciel jeden, że, że na przykład też tą dziewczynę zerwała, bo się boi, że powiesz przyjacielowi dwa. No, więc tak też może być, no ale no dobra, no, no generalnie trzeba być w życiu szczerym, trzeba mówić wszystko w twarz, a jeśli kogoś to boli, to na pewno nie będzie wam miał tego za złe, bo jeśli powiecie komuś w twarz, że no sorry, ale ta osoba już cię nie kocha i już to nigdy nie będzie, to dzisiaj cię wyklnie, powie spieprza i w ogóle nie musiałeś tego mówić, spierdzielaj. A potem z przyszłości podziękuję ci, że mu powiedziałeś, czy tam powiedziałaś, czy tam jej, jemu, że, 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 że ta osoba na pewno już z nim nie jest, bo przynajmniej ta osoba przestanie się okłamywać. Zrozumie to, przemyśli może, czy coś.
Tak może być, więc to się naprawdę opłaca, bo jeśli będziemy szczerzy do bólu i dzisiaj kogoś to zaboli, to jutro może to ko- ko- kogoś uratować. Może się, może to, nie wiem, spro- spowodować uśmiech na twarzy kogoś, tak? Więc naprawdę, ludzie, bądźcie szczerzy, piszcie szczere opinie, tylko szczerość to nie jest, że to jest chujowe i chuj, albo że jesteś pojebany, bo tak, bo to nie jest szczerość, to jest debilizm. Szczerość to jest coś takiego, że mówisz na przykład, że ziomek, nie lubię cię, bo to i to. Tak jak z tą konstruktywną krytyką było. To jest to samo. To nie jest tak, że ty możesz powiedzieć komuś, że jest chujowy i potem jak ta osoba powie, że dlaczego go wyzywasz, to powiesz mu, że przecież jesteś z nim szczery. Nie, jesteś chujowy, bo. Wtedy byś był z nim szczery. A jeśli powiesz, że jesteś chujowy, to to, to jest, to jest zwykła, najzwyklejsza w życiu obelga. Przynajmniej mi się tak zdaje. Także rób ta ludzie co chce ta. No proszę was tylko jedną rzecz, żebyście podsyłali, podsyłali mi jakieś pomysły, bo potem będzie, że nic nie nagrywam. Mm, a propos, zgłosiłem się do konkursu. Może wygram kartę graficzną mm, i Borderlandsa dwójkę. Więc jeśli tak będzie, to może let's playe będą szybciej. Możliwe, że pierwszym wtedy let's playem będzie Borderlands, chociaż nie obiecuję, bo mam, co by nie było dalej, będę mam słaby, słabą płytę główną, znaczy nie płytę główną, to mam nawet w sumie git, ale chodzi mi, że mam słabą, słaby procesor, RAM, ramów mam mało, chociaż jeśli chodzi o Borderlandsa, to RAM mam akurat, mam dwa giga ramów, więc jest okej. Przepraszam bardzo, ale generalnie mam mało ramów, więc się zobaczy. Dobrze, no to żegnam się z wami. Mam nadzieję, że będziecie szczerzy i że wyrazicie szczerą opinię w połączeniu z konstruktywną krytyką. Szczera opinia, ty chuju. Mm, konstruktywna krytyka, bo to i to. Znaczy nie, szcze- szczerość jest chujowe, konstruktywna krytyka, krytyka, bo to i to. Czyli to plus to równa się naprawdę coś zajebistego i coś, co może nawet człowieka ucieszyć, nawet jeśli napiszesz mu, że to jest chujowe, bo coś. Więc naprawdę polecam być szczerym i to się wam naprawdę bardzo opłaci. Więc do widzenia. Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że do jutra, albo nawet i do dzisiaj. Szerokiej drogi.